Zaczęło się od tego, że Ulka poszukiwała fizjoterapeuty.
A mnie bardzo bolał bark, więc zaprosiłam go do siebie do domu.
Umówiliśmy się na 70 zł, miała tylko 50.
No i tak mi pomógł, że jak wychodził, to w drzwiach mnie pocałował i zaprosił na randkę.
No i jakoś to poszło, ale tych dwóch dych do tej pory nie zauważyłem. Ja, Sebastian, obiecuję Ci, Urszulo, że będę Cię kochać, szanować i wspierać przez całe nasze życie. I że będę zawsze dążyć do tego, aby nasze małżeństwo było pełne miłości, szacunku i wzajemnego wsparcia.
Ja, Ula, obiecuję Ci, Sebastianie, kochać Cię bezwarunkowo i szanować, być obok Ciebie w chwilach smutku i radości, wspierać Cię na każdym kroku. Przyrzekam Ci miłość i oddanie na zawsze.